Hejka kociaki!
Siemaneczko!
Dzisiaj to będzie to króciutki odcinek, taki troszeczkę informacyjny. Jest ze mną Oliwia.
Hejoszka!
Hejoszka. Chodź. No to tak.
Dzisiaj gramy w obby.
Tak. I będziemy wam będziemy troszeczkę opowiadać. No to tak.
Poczekasz, bo ja muszę zrobić reset charakter, bo nie mogę przejść przez
No to musisz włączyć wajchę.
A.
No to tak, jeśli mamy iść do sedna, to nie wiem, czy pamiętacie mojego chomika Kulkę. To teraz będę miała też królika, więc jak ktoś z Was ma królika i macie jakieś rady co do królika, to możecie mi powiedzieć. I prawdopodobnie będzie się nazywał Iskierka. I gdzieś tak w ciągu miesiąca go będę miała.
Ja miałam królika.
Tak, Oliwia miała królika.
Ale już nie mam go. Miałam dwa razy w życiu królika, ale już nie mam królika. Mam dwa psy.
Tak.
Nazywać się jeden Czekuś, a drugi Hades.
Tak. Kiedy...
Jeden Amstaff. Jak ktoś ma Amstaffa, to może powiedzieć.
Mhm.
Moim zdaniem Amstaffy to mega bardzo ładne i też bardzo ładna i silna rasa.
Dobra, czyli twój jeden królik się nazywał Ruzia, a drugi?
Tak. Drugi nie pamiętam, ale to był chłopiec. Chłopczyk był.
Mhm.
I miał mega bardzo ładne niebieskie oczy.
No, ja kiedyś miałam 3 rybki. Później miałam chomika, a teraz będę miała królika.
Bo wiecie po prostu, w końcu nastaje ten moment, kiedy trzeba się pożegnać ze zwierzątkiem.
No niestety.
No niestety. No ale zwierzątko zostanie w naszym sercu na zawsze.
Tak.
Jakby nawet było małe albo duże.
Ja też sobie tak pomyślałam, że iskierka, bo będzie zawsze iskrzyć w moim sercu. Aha, ej, mi się wiatrak popsuł.
Dobra, a ja jestem?
O, dobra. O.
O nie.
Ach. A jak to druga rasa psa się nazywa?
Maltańczyk.
No.
Maltańczyk.
No, czyli ten i
Małe pieski, takie ładne, słodkie.
możesz powiedzieć, jak wyglądają.
No, a mój Jackie, Maltańczyk jest po prostu biały.
Po prostu, no.
Tak, a Jackuś to taka krówka. Znaczy Hades to krówka.
Oliwia, bo ty miałaś tak dużo zwierząt.
Taka. Miałam też papugi.
No, a jak się nazywały?
I nie pamiętam. To było dawno, ale jak ktoś nie lubi ciszy, to może sobie kupić, bo one bardzo głośno, wiecie.
Miały imię? Skrzeczą, skrzeczą.
Tak, tak, bardzo głośno. O,
O, Oliwia, i w ogóle możesz mi powiedzieć.
to jest nasz pan od WF-u.
No, możesz mi powiedzieć, bo mam takie pytanie do ciebie, bo ty miałaś króliki, czy twoje króliki hałasowały bardzo w nocy?
Mhm. Znaczy króliki były bliżej pokoju moich rodziców, to jest, oni trochę to słyszeli, ale nie za bardzo, że one nie hałasowały tak, żeby po prostu nie było spać, ale jak na przykład jest się trochę dalej, to po prostu w ogóle tego nie słychać. Ja w ogóle nigdy nie słyszałam, jakby mój królik wydawał jakieś odgłosy.
No ja na przykład to kulka też hałasuje trochę w nocy, ale ja mam bardzo mocny sen, więc ja tego nie słyszę. Więc myślę, że z królikiem też nie będzie problemu.
O, i właśnie jak ktoś...
Dobra, powtórz. No. To co tam mówiłaś?
Zapatrzyłam się. Jak ktoś bo oglądał odcinki i oglądał i mówiłam ja, że mam problemy z tym chodzeniem w tej grze, no to mój taki Marcel naprawił to i mega bardzo chcę ci podziękować.
No. Pewnie i tak tego nie zobaczy, bo ja pewnie nie zna mojego kanału.
Wysłałam mu filmiki.
No, ale wiesz. Ale...
Nie powiem, kto to jest, bo może na przykład nie chce.
No, tak, no.
No. Nie ogólnie.
Sorry, że tak się zawieruszyłam, ale po prostu się w coś zapatrzyłam.
No. O, cześć Oli.
I do końca już nie pamiętam, co mam powiedzieć.
A co mamy tu zrobić, Oliwia?
Dobra, a co tutaj mamy robić w ogóle? Bo ja nie wiem.
No właśnie się ciebie pytam.
Nie wiem, u mnie oni stoją, wybiegną, ale w miejscu.
Chodź, to są drzwi.
A dobra, a my latamy po tym boisku jak głupie.
<laughs>
Dobra.
O, co tu leży?
Dawno w ogóle nie było odcinków.
Mhm. Oliwia mówi mi, Oliwia, przez 7 dni już nie wrzucałaś odcinków. No, skandal.
To skandal.
Zawsze mi tak Oliwia.
Pana policję muszę zadzwonić.
<laughs> I ogólnie to czasami rzadko wrzucam odcinki, bo albo nie mam czasu, albo się uczę, albo b.
I zresetowałaś Tokę Bokę.
No tak, więc nie będzie też niestety odcinków, bo muszę ją odbudować, bo mi się popsuła i po prostu no.
Tak, było tak. Oliwia, powiedzieć, co budowałaś w Toca Boca?
Nie, nie Oliwia, nie na odcinku.
Dobra. Bo coś Oliwia budowała, no i tak, że weszła i góra była pusta, to więc zrobiła od nowa tą górę, a później weszła i jeden domek był pusty, drugi był pusty i myślę, że wszystkie domki były puste, to więc było trzeba po prostu tylko zresetować to.
No, nie wiem.
O dobra. Powiedzieć mu takiej mojej koleżance, że jest na odcinku?
No.
Ona jest fajna.
Okej. I ogólnie to... Jezus, nie wiem, w którą stronę mam iść.
Dobra. Powiedzieć jej, jak nazywa się ten kanał?
Możesz.
Dobra, bo on...
No to tak.
Ale...
<clears throat> Ogólnie to... Widzieliście te kiedyś na pewno mojego chomika Kulkę, bo nagrywałam.
A jak się nazywa? Kociaki podłoga, podłoga się nazywa?
Tak.
Dobra.
No i dawno nie wrzucałam odcinków, więc uznałam, że jak mam nową nowinę, to wrzucę.
O, dobra. Dobra. Może sobie zobaczy.
No.
Dobra. Dobra. Gdzie jesteś? Bo chyba już daleko poszłaś.
No, może.
O, i Leni na Roblox.
Co?
Pozdrawiam cię.
Ech.
Bo jesteś fajną osóbką.
No. Jak chcecie też pozdrowionka, to możecie pisać w komentarzach, to my będziemy pozdrawiać.
Tak. Będziemy pozdrowić.
Ostatnio chyba Amelka do nas napisała? Chyba to była Amelka. I pozdrowiliśmy ją.
Z naszej klasy?
Nie z naszej klasy.
A nie z naszej, dobra.
Ta z komentarzy.
A, dobra.
Jezus Maria. Okej. No i tak. Ogólnie te trzy rybki, które miałam w swoim życiu, to każda się nazywała Goldie. Dlatego, że nie miałam pomysłu na imię, a w Śwince Peppie <laughs> była rybka Goldie i no. I te trzy rybki były wszystkie,
Oliwia, czemu nie poczekałeś na mnie? Nie wiem, gdzie ty jesteś.
ogólnie wszyscy mówili na nią złota rybka, bo była taka trochę złota. I później kulka, kulka, kulka była. I ona jest ogólnie biała i na grzbiecie ma takie szare, taką linię.
Impra, impra, impra w domu grani, na, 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 ona goni mnie z kijami.
Co? Jezus Maria.
<laughs>
Ech, co ja mam tu zrobić? Czemu ja mam coś na głowie? Jakiś fryz dziwny.
Nie wiem.
Taki jak on mam.
A mówiłeś, że jakaś Amelka do nas napisała chyba z pozdrowieniami? Czy coś takiego?
Nie, że prosiła nas, żebyśmy ją pozdrowili.
To pozdrowimy?
No pozdrowiliśmy już.
A. To ja jeszcze raz pozdrawiam.
O Jezus. <laughs>
To ja jeszcze raz pozdrawiam z całego serduszka.
To już było w sumie dawno. Kilka miesięcy temu albo miesiąc.
No, ale pozdrowiliśmy. Liczy się, że dostała te pozdrowienia. O nie, jakiś chyba pan od chemii na mnie się złości. To jest chyba pan od chemii.
No tak, dobra. <coughs> Odchyl.
Ale jaki gruby, chyba mu się przytyło.
Wszyscy chyba w tej szkole są grubi. Pan od WF-u, pan od chemii.
O. O Jezus.
Co się znowu stało?
No, pan od chemii oczywiście nie chce, żebyśmy wychodzili z klasy, to więc na drzwi laser nałożył.
Cześć. <laughs>
Pan od chemii jest po prostu chory.
Cześć, Oliwia.
Cześć.
Witam serdecznie.
A oczywiście nie, ale nie mówię o pani od chemii z naszej szkoły. Żeby mi dostała pały. O, śpi. Bądź pani od chemii nie do ciebie.
Pani od chemii nie do ciebie.
I prawdą grani, nu, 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 ona goni z kijami, nu, nu, nu.
Oliwia, cicho, bo...
Ale jestem ja. Co? I dobre kryjówki zna.
Oliwia, naprawdę.
Spodobała mi się ta piosenka, jak oglądałam na TikToku.
Co my TikToka kręcimy, czy jak?
Ty kręcisz.
No tak. Odróżniasz odcinek na YouTube'a od TikToka? Czy nie za bardzo?
Dobra, nieważne. <laughs>
Ja nie mogę. A i w ogóle zapraszam na mojego i kulki TikToka.
Mhm.
Mój TikTok nazywa się kociarka12309, a kulki nazywa się Kula daje fula podłoga podłoga.
Nie, chyba jedna podłoga.
Nie, dwie podłogi.
A, dwie. A trochę dziwnie, bo mi w ogóle nie pokazuje tego kulka daje fula.
Przecież kiedyś mnie znalazłaś.
Ale się no ciebie, no, ale nie kula daje fula.
Ech. Jezus Maria.
Zdarzyła się awaria.
I oczywiście zapraszam do subskrypcji tego kanału, jeśli Wam się podobają takiego typu content.
Tak. Jak się wam podoba.
Jak się Wam podoba taki typu content, to zapraszam do subskrypcji.
Subskrypcja nic nie kosztuje, a nam może pomóc.
Tak, nas to bardzo motywuje.
Tak.
I przypominamy, pod odcinkiem, gdzie są kociakowe ważne informacje, można się z nami spotkać na 30 subskrybentów i trzeba pod tym odcinkiem kociakowe ważne informacje dać lajka i komentarz, że chcecie po prostu.
Tak.
Mhm. O, i jak będzie to spotkanie z nami, na przykład może w Brookhaven,
No, myślę, że w Brookhaven.
tak, to spotkanie, no to my tylko będziemy dodawać subskrybentów tego kanału do znajomych.
No tak, tak. I czy Oliwia wiesz, co my tu mamy zrobić?
Nie, nie wiem.
Oj! Ktoś weszedł do szafki. A, aha. O, wenty.
Wenty?
Wenty.
Wentylacja szkolna.
Tak. Na, na.
O Jezus, jak wolno się chodzi.
Oliwia, możemy sobie zrobić takie tyci pytanka.
Okej.
Cieszysz się, że idziemy do komunii? <laughs>
Zatrzymałaś
Co zatrzymałam?
odcinek?
Nie. A co?
Nic, po prostu się tak pytałam.
Aha. To cieszysz się?
No?
Jezus Maria, w co on się ubrał?
Nie, no nie wytrzymam.
<laughs>
No, wiem, że szkoła jest dziwna, ale nie wiedziałam, że aż tak.
Teraz możemy popływać.
No ale w sumie naszej klasie jest dziwniej.
No nie wiem, w naszej klasie na przykład nie pływamy w basenach, w wentach pod wodą.
Może to się zmieni.
Jezus Maria. O, tam trzeba do góry. Ta, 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 ta. O, basen! No w naszym basenie nie ma dziury do wentów. O, patrz, chyba dopłynął tu do celu.
Nie, no my mamy <laughs> lepszy basen.
No, my mamy taki na całą salę praktycznie.
No i w ogóle jeszcze tutaj jest pan od basenu i ktoś, żeby nas pilnował. Możemy się utopić.
No, jest ratownik i pan basenu. W sensie jest też pani, ale to jak już to na dodatkowym basenie. Whee! Happy, happy, happy.
Dobra, chodźmy dalej.
No chodźmy. To chłopcy na basenie zawsze. Oni zawsze zalewają całą prysznicownię.
Ty nie wiesz, bo ty nie chodzisz na ten basen, ale ja wiem.
Nikt się tego nie spodziewa.
Na serio, oni rozlewają wodę po całym basenie.
To wie? A skąd to wiesz?
No bo przecież chodzę na ten basen.
No ale nie z chłopakami.
No ale pani zawsze krzyczy.
O nie. Nie można do damskiej.
Nie, ja tam nie wejdę.
Nie, nie, ja się boję do męskiej. To mi strasznie.
<laughs> Ja wolę kawusie sobie poczytać w damskiej. Kawusie poczytać, znaczy książkę.
Pewnie cała podłoga jest ze ściana.
<laughs>
Dobra, raz się żyje.
Nie, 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 nie. Oliwia, jedynym naszym zadaniem jest Nie, Oliwia, nie, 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 błagam, powiedz, że to jest czarne, a nie brązowe.
Nie wiem, ale ja muszę od nowa, bo nie, bo w tym okropnym miejscu dłużej niż ty.
Oliwia, chodź tu, bo ja widzę czarną, ja widzę brązową dziurę.
Dobra. Nie, nie, czemu musimy być
W takich miejscach.
w kiblu? Czy...
<laughs> No kurczę, nie wiem, gdzie iść.
A jutro też coś nagrywamy?
No zobaczymy. Zobaczymy, czy widzowie zostawiam dużo lajków, mało. Jezus Maria, co to jest?
Nie wiem, ale chyba nie chcę wiedzieć.
<laughs> No to może my pójdziemy.
Siala, papa ma nie wiedział.
Na, na, na. Co to za rury zardzewiałe? Jezus Maria.
Nie. Umarłam.
Jezus Maria.
Oliwia.
Tak?
Jaka jest twoja ulubiona gra na Roblox?
Poczekaj, bo musimy się przedostać. Aha.
Kraj.
Ogólnie ostatnio były 66. urodziny naszej szkoły.
Była w sumie rocznica naszej szkoły.
Ja mówisz o rocznicy naszej szkoły.
Co?
No nie wytrzymam.
Co?
Nie słyszałaś mnie?
No tak, dlatego, że zatykasz głośnik.
Nie zatykam głośnika.
Zatykasz. O, uciekłam.
Nie.
Upewnij się, że lubisz i... Aha.
Jaki jest twój ulubiony kraj?
Nie zadawaj takich pytań.
No to jest proste, no.
No ale mam dwa ulubione.
Ja też mam dwa ulubione.
No mówiłeś, że lubisz ten taki inny.
No tak, no ale Polskę też lubię.
No. Możemy pozjeżdżać.
Lubię Anglię i Polskę.
Jezus Maria! Ja robię butterfly! Gdzie ja spadłam? Nie polecam wchodzić na zjeżdżalnię, to zjeżdżalnia śmierci.
Ale skocz,
Co to był za dźwięk?
Lenix! Lenix!
Co?
Lenix! Nie zostawaj mnie.
Jakiś Feniks.
Chyba... O, właśnie ja ją pozdrawiam.
Feniks? O, Feniks. Feniks, pozdrawiamy.
Lenix
Lenix. No dobra. Bo ja nie wiem, bo ja tam nie widzę, co to za nazwa.
się nazywa.
No.
Czy pewnie Lena, ale nie jestem pewna.
Jezus Maria, tam coś się ruszało. No i takim akcentem kończymy ten odcinek. A więc papa kociaki.
Bajoszka kokoszka.